Inżynier danych to jeden z najbardziej trafionych wyborów zawodowych. Zarówno jeśli chodzi o kwestię zamożności, jeżeli chcesz być zamożnym, jak i jeżeli chcesz się rozwijać intelektualnie. Senior przy zarobkach między sto dwadzieścia a sto czterdzieści złotych za godzinę i, i jeżeli jest ogarnięty finansowo, ułoży sobie mądry system finansowy, to taka praca pozwala na zostanie milionerem nawet w około dziesięć lat. Jeżeli uda Ci się uniknąć kredytu, będziesz miał ogarnięty system, co z tymi finansami robić, nie będziesz żył ponad stan, to tak, dziesięć lat to jest realistyczny czas, kiedy możesz stać się milionerem. Oczywiście licząc od tego momentu, gdzie już te pieniądze zaczynasz zarabiać, a nie od momentu, w którym wchodzisz w branżę jako junior. Mm, więc to jeśli chodzi o wzrost zamożności, jeżeli chcesz stać się zamożnym, to to jest niezła opcja, ale ja zawsze podkreślam, nie rób tego tylko dla pieniędzy, więc nie, nie zachęcam. Jeżeli chcesz to zrobić tylko dla pieniędzy, to nie zachęcam, ale jeżeli cię to interesuje i jednocześnie szukasz czegoś, gdzie faktycznie przez lata zbudujesz tę swoją pozycję finansową, materialną, to to jest dobry wybór.